Wielki format, który powraca po 18 latach, Big Brother trwa. No i oglądalność wcale tak nie jest rewelacyjna. Czy czasy się zmieniły? Ludzie już nie chcą podglądać innych?
No właśnie pytanie, czy naprawdę ludzie lubią podglądać innych. Na pewno jeszcze lubią żyć życiem innych, podglądać gwiazdy, co ta nosi, co nie nosi, z kim się rozwodzi, czy z kim idzie do łóżka. To jeszcze ludzi interesuje, ale tak, żeby śledzić bohaterów Big Brothera, myślę, że to już nie jest ten etap. Ale no, fajnie odgrzebać projekt, zobaczyć, czy się kliknie. Jak się kliknie, to zawsze można dalej kontynuować. Ja na pewno tego nie oglądam, raz, że nie mam czasu, a dwa, no, nie lubię żyć i podglądać innych.
Wyobrażasz sobie, żeby ktoś ciebie zamknął tak na 3 miesiące?
Nie, no nie wyobrażam sobie, aczkolwiek właśnie w Stanach, <laughs> muszę to zdradzić, jedna z telewizji właśnie zaproponowała mi tego typu show, właśnie coś a la Big Brother. Ja nie jestem ekshibicjonistą, nie lubię się aż tak bardzo pokazywać w cudzysłowie swoje majtki i to z kim się prowadzę, z kim sypiam i jak wygląda moje życie. Wolałbym jednak ograniczyć się do Instagrama i do Facebooka, gdzie pokazuję tyle, ile chcę.